Siemano Machiano, widzowie, dzisiaj będziemy kupowali coraz lepsze auto. Najpierw idziemy, będziemy zbierać. Już trochę grałem sobie w tą grę i mam dobre auto. Mogłem na innym koncie pograć, no ale nie chcę. No i dobra, grajmy! Jak stąd wyjechać? To jest ciekawe pytanie. Ym. No, nie działa. Przepraszam widzowie bardzo długo nie nagrywam odcinków, no ale z powodu po prostu, że nie mogłem. Ale teraz to będę, czy oraz wcześniej, no nie no, ja muszę pojechać zacząć zrespić. Wysiąść. Wyjdź, exit. Dobra. Respmy, mam też dwa inne, w razie co, gdybym się paliwo straciło. Oczywiście, gdy się zginie, to będzie się na miejscu. Będziemy tak robili, że nie będziemy ginąć. Dobra, jedziemy i tak jedziemy. Ciekawiej. Idziemy potem w inny sposób. Dziewczyna na środku, nawet trzeba na prosto na wykierować. O. Jedziemy, jedziemy. Skręt tam. Dobra, jedziemy. A potem też tam pojedziemy. Yy, tam też pojedziemy, tylko zależy jak szybko się znajdziemy. Yy. Uuu. Od razu zahamowałem. Od razu zahamowałem. Yy. Mhm. Skręcamy. Jedziemy prosto. trzydzieści pięć. No dobra, to jedziemy tak w miarę rzadko więcej. Mm. O, dlatego, bo człowiek to był. Ja już ledwo co go minąłem. Stop. Prosto, lewo, lewo. Lewo, ale jak dokładnie jeżdżę. Perfekto, ja jeżdżę. Tak muszę wykręcić dobrze i jechać. Mm. Jedziemy jak tam jest. Ta fura jest najwolniejsza, ale najlepsza, bo najwięcej zarabia. Uuu. Nie wiem, czy tu miałem skręcić. Ale światło trzeba włączyć.
Bo wiem, jak się światło włącza. Poczekajcie, muszę kliknąć menu. Nie wiem. Najpierw to ja mapę powiększam. I ustawienie chyba. I automatyczny limit prędkości. A. Hamulec ręczny. Klucz, automatyczne światło. I bez automatycznego światła. I teraz sprawdźmy. Działa takie słabe. Działa. Ale takie mega słabe, ale nie. Świeci to świeci, bo, bo widzę. No ale działa. Działa to działa na pewno. Mm, da się też muzykę. A my zaraz tutaj na zakręcie damy jakiś, jakiś kierunek. Nawigacja. Skrzyna, skrzynka sprzedawcza, sklep spożywczy, stacja benzynowa, centrum serwisowy, obóz. Obóz cały czas chcę. Obóz, o. No tak. Dobra, jedźmy. Włączymy autopilot. Jedziemy. Zobaczmy, czy dobrze jedzie auto. Jedzie dobrze, ale autopilot nie jest taki fajny. Mało jeździ. Ale jest dokładny. No i patrzcie, bez autopilotu też dobrze jeździ się. Autopilot. Autopilot. Nie działa słabo, co działa. Czy ja lepiej jeżdżę na autopilocie? Jezus, zapomniałam, że muszę się na mapę patrzeć. Uuu. Uf. Ja jadę tam. Ja jadę tam. Tam. I tam.
Mm. Dobrze. Jedziemy. Uuu. Jedziemy cały czas teraz prosto i trąbimy. E, nie słychać. O, wjeżdżasz. Trzy. Dobra, jedź. Mm, ale dobrze, że tak, no bo chyba w takim środkowym właśnie pojeździe się ciężko z przybliżoną kamerą jeździ. Ale tu nie wiedziałem, ale my łatwo. Bo mi w ogóle kierownica nic nie zasłania. Tylko muszę sobie dobrze obrócić kamerę. Szkoda, że tu nie mam kamery. Mm, zobaczymy, czy hamulec. Nie wiem, czy to jest hamulec ręczny. To jest hamulec ręczny. Bo gdybyśmy nagle jechali, jechali szybko i puścili, no to i hamuje, a gdybyśmy zrobili z włączonym, też hamuje. To i tak, i tak hamuje. Kurczę. Jezus. Mm. U. Mm. O kurka wodna. Jaka auto chyba nie dojedzie. Zapomniałam się tym osiemdziesiąt. Jeszcze się mam inne auto, już tylko tą Teslę. To jest chyba Tesla. To jest chyba Tesla. Nie wiem. Dlaczego jest czerwone? Powinno być zielone. O Jezu, ale to światło są jakieś mega dziwne. U, widziałem na hita. Chyba tunel? Czy ja mam wjechać w tunel, czy prosto? Prosto? No prosto. Mm.
Mogłem sobie przez tunel pojechać. No nie no! Zaraz będzie czerwone. Ale chyba rozumiem, jak jeździć. Ile? Nie wiem, pięćdziesiąt ileś. Mm, można włączyć aha, a, te światła automatyczne, ale one, gdy są automatyczne, nic nie widzę. Chyba że dam. A co nie zaszkodzi? Czy dam? No nie, jednak nie daję. Mm, gdzie musieli skręcić? Brawo. Brawo, tylko gdzie ten skręt? U, ominęłem. U, dobra, prosto, Jezus. Jedziemy. Nie no. Mam tu mapę włączoną. A nie, tu wejdę po prostu. Dobrze, na razie. Myślałem, że coś nie będzie działać, ale działa. Pewnie mi wtedy nie działało. Mm. Skręt w lewo. Mm. Żeby to nie było końca mapy. O, dobra, już myślałem, że tu jest koniec mapy. Tu mam jechać. Dobrze.
Już tędy jechałem raz. Jedziemy. Gdzie teraz? Skręt w prawo. Ale jest czerwone, no to nie mogę. Teraz. O, zielone. Ale te światła są skomplikowane. Ja chyba wiem, jak działają, dlatego tak jeżdżę. I tak uważam. Ogólnie. Lewo, lewo. Nie wiem, czy to tam musiałam jechać. Czy to drugą, drugą ulicą musiałam jechać, ale jadę po prostu, żeby dojechać. Tutaj mamy koniec.
Sponsorem programu jest producent kosmetyków przeciwzmarszczkowych
Co ja mam jechać przez las?
Producent kawy Etusiu.
Czy tam dom się pali? Zaraz tam podjadę. Tylko cofam drogę. Dobra, jedziemy. Tam chyba dom się pali. To nie będę przeszkadzać. Bo się nie pali, tylko mi się wydawało. No nie, zdecydowanie się palił. Nie widać, ale zdecydowanie się palił. No było pokazane, gdzie trzeba skręcić. Co to za mapa? Nie no, znowu to samo z mapą jest. Menu. Lotnisko, już widziałam raz lotnisko. To nie chcę lotniska. Yy. Klikam obóz. To dobrze jadę. O Jezus, już. Jakby dobrze było. Dobra, nie, jednak tam musimy jechać. Jedziemy.
A. I...
Dwa miesiące temu.
Czy jakoś gdzieś tu musiałam skręcić na tamtej ulicy. Yy... Kurczaki. Teraz to nie... A dobra, już obiecałam wam, to teraz jedziemy na innej kamerce. Tak to wygląda. Dla mnie tak samo. Też ładnie. Ale od środka ta fura ładnie wygląda. No, perfekto. Dobra, jedziemy inną kamerką. Ale chętnie bym chyba pojechał tamtą, ale jedziemy to, żeby wam też pokazać. Yy. Wbijajcie oczywiście suby, bo na, bo na pięćdziesiąt subów lub na sto będzie piosenka sam z tą. Dlatego wbijajcie łapki w górę, też zostawiajcie pod tym filmem.
Tak. Odwołałem spotkanie z firmą.
Chyba jesteśmy. Czy prosto jeszcze?
Trudno.
Pokazuje mi, że prosto.
Zrobiłem zdjęcie.
Co to jest? Chyba jakiś tunel.
Już? Jestem
Musimy tu skręcić.
Normalny gość.
Tam jest nawet wjazd.
Wygląda na typa z podciemnej gwiazdy, ale...
Mm. Nie, ja już raz jechałam tą drogą, nie chcę jej znowu jeździć. Po typie. Bo nas, no widzicie, patrzcie.
Cicho, śpi.
Mm. Uuu, kurczę, ale szybko. Mm. Prosto.
Nazywa się Piotr Kowski. Tutaj.
Jedziemy.
Zwyczajnie
Jesteśmy. Czy my właśnie jedziemy złą drogą? Złą.
Żeby zerknął do środka mieszkania
Jedziemy. Mm, mm. Mm. U, u, ale droga jest mega stroma.
Wygląda na to, że śledziła dziewczynę tylko
Jedziemy prosto.
Będzie nie zrobiła
Potem skręt w prawo. Skręt w prawo. Stop, ale tu nie ma żadnych aut. W prawo. Mm. Powinno być tyle aut, bo tu są domy. Nie ma ani jednego. Znowu mapa zgasła.
Musi się będzie zawodnika, to mamy pracę.
Wyłączam i włączam autopilota. O, powinien tu szybciej jechać. Nie no. Tak wolno. Hmm. A no, powinien prosto. Tu jest kilka tych samych dróg. Autopilot, nie trzymam nic.
Faktycznie
Wyłącz autopilot.
Ty.
Mm, o, mak jest tu.
Jakiś
Mm, co to jest chyba nowe miasto?
Rozpoczyna się kolejny dzień śledztwa.
O nie.
Biuro Detektywów.
Jesteśmy tu, gdzie powinniśmy być.
No pokażcie tę bliznę.
Dlaczego mi pokazuje, że awaria? Ja nie mam żadnej awarii. Wyłączyłem to w końcu. O, jesteśmy już przy obozie. Tutaj powinien gdzieś być obóz.
Tomasz Darecki.
Obóz. No to ja tu wcześniej byłem. To ja zrobiłem kółko, widzowie, takie duże. Mega duże. To wystarczyło trzy sekundy jesteś. Tu ten obóz. Pokazuje, że powinien być obóz.
I ofiara udawali parę. Musieli mieć pewność, że dziewczyna już uległa.
O, jeszcze dalej musimy jechać.
To by pasowało do sytuacji ulic. No dobra, ale Darecki zmarł
O nie, nie musimy.
Czyli ktoś
Dobra, no to widzowie. Nie wiem, dlaczego zrobiłem takie długie kółko. Nie, nie stać mnie na kolejny jeszcze pojazd. No i na tym kończymy odcinek. Nara, Machiano.